Nie masz pomysłu na prezent? Pokażę Ci 10 propozycji, które sama chciałabym dostać. Zestaw pięknych kamionkowych mis, które nie tylko pięknie wyglądają, ale będą służyły na co dzień. Przepiśnik albo kalendarz na 2026 dla każdej osoby, która kocha gotować fartuszek w wersji vintage. Ręcznie robiony kubek albo filiżanka i tylko zobaczcie na te słodkie wisienki. A teraz coś, co sprawi niebywałą przyjemność wszystkim miłośnikom kawy. Kawiarka, ale tylko zobaczcie jaka, no czy to nie jest najsłodsza kawiarka, jaką wy żeście widziały. Nie ma zimy bez świecy, a jak świeca to sojowa, naturalna, żeliwny garnek do pieczenia chleba, bo wszyscy, którzy złapali bakcyla na pieczenie chleba, wiedzą, jak ważny jest dobry sprzęt do tego, żeby ten chleb wypiekać. Ten garnek również mi się mega marzy. Zestaw kawy i herbaty, pięknie zapakowany zestaw prezentowy. Żeliwna patelnia albo żeliwny garnek, który starczy Wam na lata. Zestaw książek i tą serię ja Wam tak bardzo polecam, bo ona jest tak wspaniała. Dajcie koniecznie znać, co Wy dopisałybyście do tej listy.